Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Witajcie, ja jestem Erix i dziś powiem wam, kto wygrał konkurs. Więc wygrał Matek Pro. Gratuluję, Matku. Wiem, że będzie hejt, że nie na ciebie głosowałem, a wybrałem na się. No cóż, nie trzeba się poddawać, trzeba uwierzyć w siebie. Nawet to pomaga. Tak naprawdę to dziękuję wszystkim za udział w konkursie. Jeżeli chcecie więcej konkursów, zostaw łapkę w górę i suba. No, bo jeszcze będzie taki jeden konkurs, ale to tajemnica. Więc jeszcze raz dziękuję wszystkim za udział w konkursie. Wygrana Matek Pro. Na razie i cześć. Więc zapomniałem dodać, że przez cały prawie luty nie będzie filmów, ponieważ u mnie kończą już się ferie i no, trzeba się wziąć za naukę i to dość ostro, żeby chociaż zdać ten no, klasę na przykład. Więc na razie i cześć.